Też życzyłbym sobie więcej piłek w polu karnym, na wykończenie, gdzieś tam na strzelenie bramki, a tego ciągle nie ma, nie oszukujmy się.
W Macedonii zwycięstwo po ogromnych mękach jeden do zera, a w Warszawie zaskakujące, ale fantastyczne i bardzo łatwe zwycięstwo z Izraelem aż cztery do zera. Żeby nie przedłużać, Przemek Ofiara, Futbologia, tutaj właśnie w strefie wywiadów za chwilę specjalnie dla Was porozmawiam z piłkarzami na gorąco, tuż po meczu z Izraelem. Zapraszam.
Też życzyłbym sobie więcej piłek w polu karnym, na wykończenie, gdzieś tam na strzelenie bramki, a tego ciągle nie ma, nie oszukujmy się. Więc pod drugim względem na pewno więcej miejsca się stworzyło, tym bardziej, że graliśmy z drużyną, która gra piłką techniczną. My lubimy grać przeciwko takimi drużynami, bo wtedy jest właśnie więcej miejsca, e, więc pod, tu trzeba analizować grę naszą, przeciwnika. E, Zawsze jak przeciwnik gra bardziej siłą piłkę, to więcej mamy problemów, a jednak jak jest drużyna techniczna, to łatwiej nam się gra. I to ja byłem spokojny przed tym dzisiejszym meczem, bo wiedziałem, że, że damy radę, że po tym pierwszym meczu, słabym meczu, drugi mecz będzie zdecydowanie lepszy. Czasami prosta gra, te schematy, automatyzmy wychodzą z tego, że nie szukamy tych kwadratowych jaj, tylko gramy to, co potrafiliśmy, gramy mm, tak, jak powinniśmy grać, bo to są eliminacje i tutaj nie ma co czasami kombinować za dużo.
To był najlepszy mecz kadry pod wodzą Jerzego Brzęczka w twojej ocenie?
Nie, najlepszy to nie był na pewno. Mhm. Ja wiedziałem, że ten mecz będzie łatwiejszy niż mecz z Macedonią, z tego względu, że przeciwnik gra piłką i grając u siebie wiedzieliśmy, że po prostu musimy czasami... Mm, u siebie zawsze gra, jesteśmy groźniejsi, nie ryzykujemy, znaczy nie boimy się zaryzykować grą do przodu, pójścia na pressing i to też mi się wydaje, że wpływa pozytywnie na całą drużynę. Krzysiek jest zawodnikiem, gdzie jak w polu karnym dostanie piłkę, to, to na pewno jest groźny i też trzeba mu dograć tą piłkę, więc pod tym względem na pewno tu drużyna fajnie rozegrała tą piłkę, też Tomek Kędziora fajnie się zachował. Z jednej strony się cieszę, ale z drugiej strony wiem, że, że muszę być ciągle głodny, ciągle chcieć się więcej i też no, w jakimś stopniu odpowiedzialność za drużynę spoczywa na moich barkach i tak jak dzisiaj wiedziałem, że ja muszę brać, grać na dziesiątce, cofać się po piłkę, odwracać się i z tą piłką do przodu e, z korzyścią dla drużyny. Tak zdaję sobie z tego sprawę, że jednak e, awans tu jest podstawową rzeczą, a nie jakieś indywidualne osiągnięcia. Mi się wydaje, że trochę zagubiliśmy się w tym, co mamy grać, zamiast e, na spokojnie grać czasami prostą piłkę, to co potrafimy, to co od paru lat tak naprawdę funkcjonowało dobrze. My gdzieś tam szukaliśmy czegoś, co tak naprawdę nie było podpasowane pod zawodników, tylko odwrotnie, bardziej pod taktykę i chyba tutaj trochę zabłądziliśmy, ale w dzisiejszym meczu tak jakby wróciliśmy do tego, co powinniśmy grać i przede wszystkim jak.
Chyba tylko na początku Izrael was troszkę postraszył, kilka akcji Zahabiego.
No tak, widać, że jest to dobry zawodnik, natomiast troszkę nonszalancji w jego, w jego szeregi się w tych, w tych dwóch sytuacjach wkradło i, i sytuacje się po prostu zemściły, tak? Oni nie wykorzystali, my, my strzeliliśmy bramkę, Krzysiu Piątek rozpoczął strzelanie na jeden zero, później strzelamy kolejne trzy bramki i, i tak jak mówię, fajnie kończymy ten sezon dwa tysiące osiemnaście dziewiętnaście i trzeba po prostu, jest teraz czas na odpoczynek, wyciągnięcie odpowiednich wniosków i przygotowywanie się już do meczów wrześniowych. Ja jestem skromnym człowiekiem i uważam, że fajnie, że udało się mi strzelić tą bramkę, natomiast w swojej przygodzie z piłką wiem, że na wszystko muszę po prostu ciężko pracować i to, że strzeliłem jedną bramkę, to, to można powiedzieć jest kolejny krok do tego, żebym, żebym się rozwijał i, i, i dalej po prostu ciężko, ciężko pracował na to, żeby tych szans w reprezentacji było jeszcze więcej. A wiem o tym, że jak będę miał te szanse w reprezentacji, to równie dobrze będę mógł więcej strzelać bramek i, i asystować w taki sposób, pomagać drużynie.
Czy czujesz, Piotrek, że to będzie taki mecz na, na przełamanie trochę dla was? W końcu trochę strzeliliście więcej goli i o tym kiepskim stylu też się już nie będzie mówić.
Nie wiem, no jak cztery mecze grasz, cztery wygrywasz, no to nie wiem, co tu szukać więcej. Styl, okej, dzisiaj pokazaliśmy, że styl mamy i mamy na tyle dużo jakości, żeby, żeby ta gra się podobała i żebyśmy grali dobrze, widowiskowo, a przede wszystkim skutecznie, bo to jest najważniejsze. Za styl nikt punktów nie przyznaje.
Było złości w nas wszystkich, bo zdajemy sobie sprawę, że ten pierwszy mecz z Macedonią nie, wy, nie wyglądał najlepiej. Przeanalizowaliśmy bardzo dokładnie to spotkanie, wyeliminowaliśmy błędy w poruszaniu się w odpowiednim timingu, żeby rozgrywać to, to, tą piłkę i to po prostu było widać dzisiaj.
Po czterech meczach można powiedzieć, czego chcieć więcej. Cztery zwycięstwa, zero straconych goli.
O, no to pytanie do was jest. <laughs> Dziękuję.
Dawno nie widzieliśmy i nie słyszeliśmy piłkarzy reprezentacji Polski tak zadowolonych po meczu, jak słyszeliście przed chwilą w pomeczowych wywiadach po spotkaniu z Izraelem, ale powód jest. Polacy od bardzo dawna nie zagrali tak dobrego spotkania jak w poniedziałek na Stadionie Narodowym. Moim zdaniem duża w tym zasługa ustawienia reprezentacji Polski. Wszyscy kibice, eksperci i też chyba sami piłkarze domagali się tego, żeby w ataku zagrała dwójka zawodników, a nie jeden Robert Lewandowski, który no niemiłosiernie męczy się z obrońcami, a tak mając do pomocy Krzysztofa Piątka jest mu dużo łatwiej. I to widzieliśmy na boisku Stadionu Narodowego. Piszcie w komentarzach, który z piłkarzy reprezentacji Polski w meczu z Izraelem najbardziej wam się piłkarsko podobał. Ja stawiam na Piotra Zielińskiego. Osobiście uważam, że to był jego najlepszy występ w reprezentacji Polski. Był wszędobylski, był bardzo użyteczny dla ataku reprezentacji Polski. Oby więcej takich występów Piotra Zielińskiego. Jeżeli podobał wam się ten odcinek Futbologii. Dajcie łapkę w górę po takim meczu. No, na pewno piłkarzom należy się łapka w górę. Zapraszam do kolejnych odcinków Futbologii. Ja cóż, wracam do pracy, do pisania tekstów dla Super Expressu. Cześć!